Dzień dobry Państwu, witam bardzo, Państwa bardzo serdecznie. Króciutko, ponieważ rzeczywiście, żeby nie przedłużać. Proszę Państwa, najczęściej spotykaliśmy się na szkoleniach dotyczących przepisów prawa pracy, przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy. Skąd pomysł? Proszę Państwa, pomysł tak naprawdę pochodzi od potrzeb, które pojawiają się na rynku pracy od przedsiębiorców, którzy coraz częściej zatrudniają cudzoziemców, coraz częściej spotykamy się właśnie z cudzoziemcami, którzy wykonują pracę, a Państwowa Inspekcja Pracy jest organem, który sprawuje nadzór. Powiem szczerze tak, dołączając się do słów podziękowania, które wyraziła przede mną pani Maja, bardzo serdecznie dziękuję pani dziekan, reprezentantom Uniwersytetu Warszawskiego. Chcę Państwu powiedzieć, że w tej pięknej centrum, w którym znajdujemy się, tak mówię, nie chcę się wierzyć, że tak szybciutko udało się stworzyć takie centrum. Mówię, pamiętam jeszcze, jak wkopywany był kamień węgielny, a dzisiaj mamy taki piękny obiekt, który, jeżeli chodzi o rozwiązania architektoniczne, chyba jest uznany za jeden z najnowocześniejszych, najpiękniejszych obiektów w skali Europy czy nawet świata. Także myślę, że tutaj naprawdę ogromne podziękowania pani dziekan i władzom uniwersytetu za udostępnienie nam tej auli, możliwości przeprowadzenia tutaj szkolenia. Proszę Państwa, nie jest to konferencja, bo powiem Państwu, zapraszam już na październik, w tym momencie także czternastego piętnastego października organizujemy właśnie po sąsiedzku w Podzamczu Chęcińskim konferencję naukową dotyczącą zatrudnienia cudzoziemców. Natomiast to dzisiejsze spotkanie jest wynikiem rzeczywistych potrzeb pracodawców. Jak, proszę Państwa, na tym rynku pracy, gdzie pomimo z jednej strony występującego dużego bezrobocia na rynku pracy, potrzeba zatrudnienia pracownika jest ogromna i często pracodawcy sięgają właśnie po cudzoziemców. A żeby zatrudnić cudzoziemca, trzeba przestrzegać yy, licznych przepisów prawnych i właśnie to dzisiejsze szkolenie jest po to właśnie zorganizowane i ma na celu ułatwienie, przedstawienie pracodawcom i służbom pracodawców, którzy, których dzisiaj mamy przyjemność gościć. Także stąd właśnie to jest tego typu szkolenie. Proszę Państwa, pomysł. Sam pomysł powstał także od organizatorów, czyli wiadomo, że ja reprezentuję Państwową Inspekcję Pracy. Natomiast także ogromne podziękowania i ukłon w stronę związków zawodowych, Związku Zawodowego Budowlani, którzy są także współorganizatorem. I tutaj bardzo serdecznie witam pana przewodniczącego, pana Zbigniewa Janowskiego oraz panią Anię Bujnowską, właśnie inicjatora tego szkolenia, oraz właśnie moją poprzedniczkę, czyli panią Maję, właśnie prezesa Stowarzyszenia Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pracowników Służb Bezpieczeństwa i Higieny Pracy, oddział Kielce. Także wspólnie proszę Państwa, z innymi instytucjami po samo zatrudnienie. Zanim dojdzie, proszę Państwa, do zatrudnienia, najpierw ten cudzoziemiec musi znaleźć się legalnie na terenie naszego kraju, prawda? Czyli tutaj właśnie stąd obecność przedstawicieli Straży Granicznej, którym zaraz przez za chwilkę przekażemy głos, którzy przedstawią zagadnienia dotyczące legalności pobytu. Ale proszę Państwa, praca to jest rzeczywiście jedna sprawa, ale także jest kwestia ubezpieczenia tego cudzoziemca, kwestia, proszę Państwa, opłacania podatków, czyli te wszystkie zagadnienia, które wiążą się z wykonywaniem pracy i dlatego także współorganizatorami jest właśnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział Kielce oraz oczywiście Izba Skarbowa, którym chciałbym bardzo serdecznie podziękować za włączenie się w to szkolenie i wspólnie właśnie wspólnymi siłami postaramy się przedstawić właśnie te praktyczne aspekty zatrudnienia pracodawców. Tak jak powtarzam, konferencja naukowa w październiku będzie miała miejsce, na którą już teraz zapraszam. Natomiast dzisiaj takie praktyczne spojrzenie na pracę cudzoziemca i jego pobyt, legalność, opłacanie ubezpieczeń społecznych, podatków, czyli te wszystkie sprawy, które wiążą się z codziennym obowiązkiem pracodawców i cudzoziemców, które leżą właśnie po stronie. Proszę Państwa, my na rynku tutaj naszym świętokrzyskim najczęściej spotykamy cudzoziemców w takich zakresach działalności gospodarczej jak budownictwo. Stąd bardzo się cieszę właśnie z tego tytułu, że gościmy dzisiaj pana Zbigniewa Janowskiego i panię Anię Bujnowską. Będziemy mieli okazję usłyszeć od nich, jak przedstawia się, proszę Państwa, w tym zakresie spojrzenie właśnie Związku Zawodowego, jakie są nowe trendy w kwestii zatrudniania cudzoziemców. Także te sprawy myślę, że zostaną nam także przybliżone i za to bardzo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, także życzę pomyślnej konferencji. Powiem szczerze, że taki szczególny też czas, bo tak nawet dzisiaj media dość bardzo intensywnie właśnie podkreślają dzisiejszą datę, prawda, no sięgając tam w historię, bo tak nawet patrząc na ściany tej auli, no to jest to czas naprawdę bardzo odległy, czyli wieki temu, kiedy tutaj nasze tereny, właśnie to, co mamy na ścianach, tworzyło się, a zmierzam do tysiąc pięćdziesiąt lat wstecz, kiedy właśnie data chrztu Polski, właśnie dzisiaj właśnie jest no tak naukowo przyjęte, że jest to pierwszy dzień i rozpoczynają się obchody tej daty i tak jak mówię, no jest takie dość ważne zdarzenie, także udało nam się, nawet nie wiedząc, że to właśnie w tym dniu będzie rozpoczęcie obchodów w skali ogólnokrajowej, zorganizować tą konferencję, to szkolenie, dlatego bardzo serdecznie raz jeszcze Państwa witam, wszystkie osoby, które tu przybyły, także bardzo serdecznie życzę udanej konferencji.